Dzień dobry moi kochani, z tej strony Paweł Kargy Kargul, a to jest Kargy on the road. Drugi dzień mojego vloga, daily vloga codziennego. Jesteśmy w pracy. Tak, mieliśmy dzisiaj zabieg jeden, ale mieliśmy. Mira się właśnie pakuje. A my zaraz jedziemy, rzucamy wszystko i jedziemy do lasu. Właśnie jesteśmy przy Błoniach, na Błoniach, a spotkaliśmy oczywiście kogo?
Czekaj, zaraz. Wszędzie. Cicho.
Olkę Demonkę.
Co robimy? Co robią muzycy? Bezrobotni muzycy. Nic nie robią.
Jedziemy do lasu, tak?
<laughs>
Rzucamy wszystko i jedziemy do lasu.
Jedziemy. Ej!
Tak, Mira oczywiście nie mówi. Ale zaraz Mira wskakuje w rolki. I co?
Musimy trochę zrzucić tego tłuszczu z kwarantanny. Siedzieliśmy, wszyscy żarliśmy makarony, to teraz musimy zrzucić tłuszcz.
Cześć, kim jesteś? A ty kim jesteś? <laughs>
No, jak moja córka stwierdziła, że jest nikim, jest po prostu moją córką.
Tak, do lasu.
Ja też.
Mira właśnie ubiera rolki.
Bo tu by za mało.
Kiedy ostatnio miałeś rolki na sobie?
2 lata temu, ale miałam takie stare z tego, z liceum jeszcze, które tak hałasowały, że się wszyscy obracali zawsze jak ten.
A teraz się będą wszyscy obracać, jak Mira na tych rolkach kauczuk.
Czy Mira się zabije? Mira się zabije?
Mira jak ubierze te kauczukowe rolki, to teraz będą się wszyscy obracali, ile razy orła wywinęła.
Kochana, ty nie wiesz, jak ja jeżdżę.
<laughs> Zaraz zobaczymy.
No.
<laughs>
Zgadzasz się, mały?
Ale na co?
No tak, masz powiedzieć tak, zgadzam się. <laughs>
Boże, jakie to jest... Jeszcze chcę jedno pokazać. To są moje paznokcie po kontakcie z panią podolog Aleksandrą Górecką. Zrobiłam jej masaż, a chodzę dalej w takich pazurach.
Szef bez butów chodzi, a to są moje paznokcie, które mi podpadały po kontakcie ze środkami dezynfekującymi.
No i nie chcę, żeby mnie ktoś nagrywał. Ola, nie ma nigdzie już, kurwa, nie ma nigdzie.
Moja córka nie chce. O właśnie. <clears throat> Żeby nie było, że jesteśmy ignorantami, mamy cały czas ze sobą płyn dezynfekujący i mam właśnie zamiar sobie...
Nie, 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 nie!
Oszczędny! Oddaj, oddaj!
Daj mi, dawaj mi to!
To się zrobi! Oddaj to zdzina!
To jest moja resztka!
Dobra.
Jezu! Co one tak... Nie mam źle zapięte. Musisz mi trochę... Czekaj. Bo mi się tu kiwa noga. Weź mi... Misiu, może...
I pojechała w piździec. Mira, wracaj do mnie!
Widzisz, jakie slalomiki umiem?
Jak ta pani jeździ? Na 10, 10 na 10?
22. Dobrze, dobrze. Jej.
Wcale nie ma takiej tej dobrej tej.
Jak się jeździ?
Super, tylko wcale tu nie ma takiej dobrej tej, ale...
Uuu,
Ej, bo...
to nie.
No, chcesz, żebym się wywaliła?
Tak.
Uważaj na rower. Wcale tu nie ma takiej dobrej tej.
To co?
Przez... Paweł, chcesz ze mną do szpitala i mnie nie przyjmą na... Po prostu spadaj. <laughs> Dobra, ściągam już to, bo sobie to się boję.
Dobra. Wycieczka. Wycieczka, zmieniamy miejsce, teren.
Szpitalaj.
Ale miałeś coś uzgodnić.
I to jest koleżanka tej Ani.
Właśnie jedziemy do Lasku Wolskiego samochodem.
No to jest normalna.
Znaczy się ma, no. Mama w Pepco pracuje.
Wjeżdżamy w ostateczną trasę.
Co? Mama w Pepco pracuje. Że jak coś to będę miała ręczniki do niej.
Jest piękna pogoda, nie wolno siedzieć w domu. Jest z nami zwariowana ekipa. Nie mogę pokazywać, bo nie chcą być udostępnieni, bo to są dzieci. Ale jest z nami też cały czas nasza Olka Górecka.
Może nie, wiesz.
Olka Górecka,
Ale co?
Przepraszam, ja też mam kanał na YouTube.
użyj słowa.
Matka też będzie mieć kanał na YouTubie.
No właśnie.
Nie może być tak, że ty syn ma kanał na YouTubie, a mama nie ma kanału na YouTubie.
Ja mam kanał na YouTube.
Mira też ma kanał na YouTube, tak? Widzicie, każdy ma kanał na YouTube. I widzimy się w lesie. Tak jak obiecaliśmy, jedziemy do lasu.
Bez koronawirusa.
Wokół nas zoo, za nami zoo, przed nami zoo. Dotarliśmy do Lasku Wolskiego. Minęliśmy kilka fajnych domków, czyli polskie Hollywood, krakowskie Hollywood. Można dojechać autobusem, ludzie biegają.
A, bo tu mamy aktora, który jednak chce być ujęty na... Jak się pan nazywa?
Nie.
Sebastian.
Stefan. Dobra, idziemy dalej.
<laughs>
Serio?
Co tu dużo mówić? Tak jak mówiłem, poszliśmy do lasu, więc jesteśmy w lesie. Ale wszystko jest pozamykane.
A czemu poszedłeś do lasu?
Bo chciałem uciec od koronawirusa.
Moi kochani. Ciekawe, czy ci się uda. Ja postanowiłam wybrać się do lasu. Tutaj troszeczkę jest może mniej ludzi, mniej zarazków. Musiałam troszeczkę odreagować i idę w poszukiwaniu jakichś małych krasnali. Ciekawe, czy je znajdę. Patrzcie, jak jest pięknie. Słyszycie, jak ptaszki ćwierkają. Słoneczko piękne, wiosenne świeci.
A już dziś wieczorem spędzamy ten czas razem. Przygotowuję dla Was małą niespodziankę, więc bądźcie ze mną. A on jest chętny. Na razie pięknego dnia. <laughs>
Spacerujemy sobie po... Już? Spacerujemy sobie po Lasku Wolskim, jak widzicie. Trochę ludzi chodzi. Dużo ludzi jeździ na rowerze.
Trochę, czyli ile?
Trochę, czyli dużo. To mów ty, no proszę, dobrze, jesteś gwiazdą, no. Ty będziesz gwiazdą YouTube'a, nie ja. No to mów, proszę, nagrywaj go.
Seba, chodź tutaj do Pawła i opowiedz, co ty tutaj widzisz.
Co ty tutaj widzisz?
No, trochę jest nieśmiały, ale
Dobra, idź stąd.
Nic nie widzę.
Ludzie sobie chodzą, ptaszki śpiewają. Więc tak to wygląda. Ludzie się boją koronawirusa, ale łono natury, każdy chce spożytkować?
poczuć.
Poczuć, o, dobre słowo. Więc z dzisiejszego vloga to tyle. Właśnie jak widzicie, jesteśmy w lesie, jeszcze pójdziemy na krótki spacer.
Może to będzie dla YouTube.
Tak? A jutro na naszym vlogowie, nie wiem jak to się odmienia, będzie pierwszy challenge. Będziemy grać z Mirą w Jaka to melodia.
A kto to jest Mira?
Mira to jest ta oto ta kobitka. O, Mira. Mua. Tak, tylko musi mieć rozpuszczone włosy, żeby była ładniejsza. A ja sobie teraz tam idę i zobaczycie, jak sobie idę. I widzimy się jutro na Korona.
Koronawirus. Uciekaj.